Orędzie Maryi, Królowej Pokoju, przekazane do Pedro Regis 26 czerwca 2025 roku. Kochane dzieci, miłujcie prawdę i jej brońcie. Wszystko, co jest fałszywe, runie na ziemię. Boże zwycięstwo przyjdzie dla tych, którzy miłują prawdę i w niej trwają. Żyjecie w czasie wielkiej bitwy między dobrem a złem. Pozostańcie u boku Jezusa. Szukajcie sił w modlitwie i Eucharystii. Pamiętajcie zawsze, Ewangelia jest drogowskazem, który prowadzi was do nieba. Przyjmijcie słowo mojego Jezusa, a będziecie wielcy w wierze. Bądźcie czujni, należycie do Pana i jedynie w Nim jest wasze prawdziwe wyzwolenie i zbawienie. Odwagi! Kto jest z Panem, ten nigdy nie zostanie pokonany. To jest orędzie, jakie dziś wam przekazuję w imieniu Najświętszej Trójcy. Dziękuję, że pozwoliliście mi spotkać się tu z wami jeszcze jeden raz. Ja was błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pozostańcie w pokoju.